Dlaczego zawsze, kiedy się spieszymy, wszystko się psuje? Przykładowo, wychodzisz gdzieś, spieszysz się, a tu nagle zamek w kurtce się zacina. Wtedy i tak już wiesz, że nie masz szans, choć i tak jesteś już spóźniony. Drugą rzeczą jest to, że akurat jak chcesz wyjść drzwi, nie chcą się magicznie zamknąć. No, jak wcześniej działały perfekcyjnie, to teraz nadają się tylko do kosza. Numer trzy. Podobnie do wcześniejszego przykładu, jesteś już przy wyjściu, a tu nagle klucz od drzwi nie pasuje, jakby totalnie nie był kluczem do tych drzwi. cztery. Masz jeden procent baterii, a ładowarki nie ma. Rozpłynęła się w powietrzu, a ty się spieszysz i tylko modlisz się, żeby telefon się nie rozładował akurat teraz. pięć. Robisz kanapkę, a okazuje się, że nie ma masła. I w sumie w większości rzeczy jest przeterminowana sałata, a ty myślisz, że lepszą opcją jest pójście bez kanapki. Numer sześć. Na dworze jest mega zimno i postanawiasz się ciepło ubrać, bierzesz kurtkę, czapkę i rękawiczki, której jednej brak. I teraz co? Pójdziesz z jedną? Czy wy też tak macie? Chociaż czasem?